Następnym gołąbkiem, którego chciałbym przedstawić, jest gołąbek barwy niebieskiej o numerze P L czterysta trzydzieści sześć, dwudziesty trzeci rok, siedemset trzydzieści trzy. Też jest samiczka na sto procent, bardzo fajna samica. Oczko bardzo ładne, budowa. Tak wygląda ten gołąbek. Naprawdę bardzo fajny ptak. Jeżeli ktoś zainteresowany. Gołąbek wywodzi się z gołębia pięćset dwadzieścia dziewięć z dwudziestego drugiego roku. Jest to gołąb zakupiony od Hardy Krugera. Tutaj do mojej hodowli, niebieski mazany, taki białolot. Też mam rodzeństwo tego, tej samiczki mam rodzeństwo na gołębniku lotowym. Też były wyciągnięte dwa gołębie do lotu, obydwa przyleciały loty. Są, także będę chciał to sobie z tego wyciągnę. A dół jest samiczka od Leszka Pielesiaka trzydzieści cztery sześćdziesiąt jeden. trzydzieści cztery sześćdziesiąt jeden jest jego tą córką najlepszej pary rozpłodowej sześćdziesiąt sześć dziewięćdziesiąt i pięćdziesiąt pięć czterdzieści cztery. To jest z tego szelensa tutaj, także tak wygląda ten gołąb. Bardzo ładna samiczka. Jeżeli ktoś zainteresowany, tutaj pięćdziesiąt procent jest w tym gołębiu Hardy Krugera, krwi płynie, także serdecznie zapraszam.